Jak zaangażować graczy w sesję? Jest to jeden z tematów, który dostaliśmy od patronów. I jest to temat, który chciałem sobie podzielić na dwie części. W pierwszej powiem ogólnie o zaangażowaniu i dlaczego mogą być z tym problemy, a w drugiej powiem o tym, jak to zaangażowanie wykrzesać, jeżeli jest to możliwe. Zacznijmy od tego, że nie jest to problem, na który istnieje jakiś złoty środek. Mówimy o czymś, co dla większości osób jest hobby, a co za tym idzie, poziom zaangażowania będzie bardzo różny. Jednym ze sposobów, aby to zaangażowanie nie było problemem w waszej drużynie czy na waszych sesjach, jest ustalenie na samym początku, jaki będzie ten poziom zaangażowania, który zadowala wszystkich. Bo kiedy umówilibyśmy się z kumplami na cotygodniowe kopanie piłki lub z koleżankami, to na pewno sytuacja będzie wyglądała tak, że ktoś przyjdzie sobie porozmawiać ze znajomymi i przy okazji pokopać albo pobiegać, a ktoś inny ma już w głowie start w mistrzostwach dla amatorów miejscowego województwa. Przez jakiś czas można się tak spotykać, ale potem na pewno pojawią się jakieś zgrzyty. Więc zdecydowanie numerem jeden będzie ustalenie, jak ma to wyglądać, a potem trzymanie się tego. Ewentualnie, w zależności od różnych kolei życiowych, uzgadnianie tego raz na jakiś czas, bo to się może zmieniać. I co jest ważne, nie wykrzeszemy z ludzi więcej zaangażowania, niż są gotowi nam go dać. Możemy natomiast sprawić, że z czasem będą chcieli tego zaangażowania dać nam więcej. Możemy też sprawić, że będą chcieli go dać mniej. I to są dwie rzeczy, o których dzisiaj będziemy jeszcze rozmawiać. Pamiętajmy też o tym, że jeżeli chodzi o wzbudzanie dalszej chęci gry lub zniechęcanie innych, to nie jest tylko i wyłącznie działka mistrza gry, chociaż rzeczywiście w wielu sytuacjach ma on tutaj najwięcej do powiedzenia. Jedną z rzeczy zupełnie poza er pe gowych, a jednocześnie całkowicie społecznych jest fakt, że ludzie chętnie angażują się w rzeczy, które sprawiają im przyjemność. Dlatego bardzo ważna jest atmosfera wokół sesji. Najlepiej grać w grupie osób, które się lubią, lubią ze sobą spędzać czas i chcą z er pe gów wyciągać mniej więcej to samo. Bo chcemy stworzyć taką sytuację, w której może pójdziemy do klubu z muzyką, której nie lubimy, ale ze względu na to, jakie tam idzie towarzystwo. A kiedy pojawią się jakieś kwasy, najlepiej załatwiać je jak najszybciej i jak najbardziej po koleżeńsku. I tu bardzo chciałbym podkreślić negatywne oddziaływanie, jakie na to ma próba wychowywania innych graczy poprzez chwyty w grze. Czy to poprzez fabułę, czy to przez punkty doświadczenia, takie zagrywki mają najczęściej charakter pasywno-agresywny i zamiast rozwiązywać konflikty i doprowadzać do sytuacji, którą chcemy, powodują eskalację i częściej rozbijają drużyny niż cokolwiek innego. Drugim sposobem na utratę gracza jest stosowanie zbyt często tak zwanej presji społecznej. Załóżmy, że ktoś nie lubi grać po nocy, bo musi wcześniej rano wstać do pracy albo do szkoły. Albo mamy osobę, która nie chce grać w weekendy, bo woli ten czas spędzać z rodziną. Ale oczywiście marudzimy, że chodź, że weź, że tylko ten jeden raz, że zagrajmy jeszcze godzinkę, że wszyscy akurat teraz chcą, chcą, wszyscy mogą teraz, albo tę jedną niedzielę możemy zagrać, bo tylko wtedy się umówimy.
I on się pewnie zgodzi jeden raz, drugi, trzeci. Ale pamiętajmy, że taka sesja staje się dla niego związana z coraz większym kosztem, który musi zapłacić, w związku z czym te sesje muszą być coraz fajniejsze, żeby ten koszt jakoś wyrównać. Pamiętajmy, że taka sesja stanie się dla niego coraz większym kosztem i będziemy musieli robić coraz fajniejsze sesje, żeby mu ten koszt równoważyć, ale i tak prędzej czy później jemu to zaangażowanie osłabnie, aż w końcu zrezygnuje. To samo dotyczy sesji, które mogą być dla kogoś uciążliwe przez miejsce gry, dym papierosowy, czy inne rzeczy, co do których można się umawiać na sesji zero, czy będą, czy nie. Bierzmy pod uwagę to, aby wszyscy na sesjach czuli się podobnie komfortowo, żeby wszyscy musieli zapłacić tę cenę za granie taką samą. Wtedy nie będzie tak, że ktoś się będzie czuł poszkodowany, bo takie poczucie znowu powoduje zmniejszenie zaangażowania. To przejdźmy teraz do drugiej części. Masz graczy zaangażowanych i nie chcesz ich stracić lub chciałbyś to zaangażowanie nieco zwiększyć i wykrzesać z nich więcej. Po pierwsze, lekki krok w tył, czyli oczywiście sesja zero. Upewnijcie się wszyscy, bo to nie tylko do mistrza gry, również do graczy, że wasze preferencje są podobne albo przynajmniej łatwe do pogodzenia. Bo ludzie angażują się w rzeczy, które im się podobają, mają dla nich sens i dają im satysfakcję. Ewentualnie jeszcze korzyści wymierne, materialne, ale to hobby raczej zabiera pieniądze niż je daje, więc mówimy tylko o tych trzech pierwszych. Więc im więcej elementów na sesji, które nam się podobają, tym większe nasze zaangażowanie. Im mniej, tym mniejsze. Poza sesją zero preferencje naszych graczy warto badać cały czas, dlatego polecam feedback. On najlepiej daje nam szansę na to, żeby wyłapać, że komuś coś się przestaje podobać, że komuś coś przestaje grać w tym, co dotąd było fajne, bo preferencje mogą się zmieniać, bo ktoś źle zrozumiał to, do czego się dogadaliśmy, bo ktoś się dopiero zorientował, że coś mu zaczyna przeszkadzać. Więc trzeba zbierać feedback i na niego reagować. Czasem będzie to wymagało poprowadzenia kolejnej sesji zero. Tej sesja zero może nie do końca być dobrym określeniem sesji kontraktowej, czy takiej sesji, na której będziemy zawierać ten kontrakt między graczami, tą umowę, jak gramy, bo pewne rzeczy można zmienić, żeby dopasować się znowu do wszystkich. Kiedy wiemy już, że mniej więcej jesteśmy na tej samej płaszczyźnie, wiemy, w co chcemy grać, w jakiej konwencji, wiemy, co nam się podoba na sesji, wiemy, czego nie chcemy na sesji, czego mamy nie robić, to możemy przejść do omówienia postaci. Po pierwsze musimy się zrozumieć z każdym graczem, czego szuka na sesji. Nie tylko jako postać, przede wszystkim jako gracz. Gracz znajduje to, czego szuka na sesji poprzez działanie postacią, dlatego dobrze, żebyśmy zrozumieli, dlaczego stworzył sobie taką postać, a nie inną i dlaczego napisał jej taką, a nie inną historię czy background. Dobrze, abyśmy znali motywację zarówno gracza, jak i bohatera do podejmowania działań, a jeżeli gramy mocno na fabule, to dobrze, żebyśmy wiedzieli, jaki łuk fabularny zaplanował sobie gracz, czyli w jakim kierunku chciałby, żeby szła przyszłość jego bohatera. A to wszystko jest nam potrzebne do tego, żebyśmy mogli na sesjach poruszać te tematy, których gracz chce, żeby sesja mu się bardziej podobała, czyli żeby go bardziej angażowała. Druga rzecz bardzo ważna przy omawianiu postaci to kwestia relacji w drużynie. Zadbałbym o to, aby każda postać miała przynajmniej jedną relację z każdą inną postacią w drużynie. Relację ciekawą do grania dla obojga zainteresowanych, relację, która stawia jakieś ciekawe pytanie, na które na sesjach będziemy mogli spróbować odpowiedzieć, a przynajmniej bawić się jego istnieniem. Czy John i Mike dadzą sobie w końcu wpysk? Czy W wyniku przeżytych razem przygód jednak się jakoś dogadają. Czy Mara pokocha próbującego ją uwieść Argona, czy też wykorzysta. Bo relacje, które graczy interesują i które im się fajnie odgrywa, budują więzi w drużynie, cementują drużynę, a scementowana drużyna powoduje większe zaangażowanie. Relacje, które graczy interesują i które im się fajnie odgrywa, budują więzi w drużynie, a zaciekawienie tymi pytaniami, które chcemy rozwiązać, powoduje, że chętniej spotkamy się na następnej sesji. A więc mamy jednocześnie cementowanie drużyny, z drugiej strony budowanie ciekawości, co razem daje nam większe zaangażowanie i większą chęć grania dalej. Trzecia rzecz związana z postacią to jej background. N P C, historia, ważne rzeczy. Gracz je wymyślił dlatego, że są dla niego interesujące i rozgrywka, w której się pojawią, będzie dla niego bardziej interesująca. Co oznacza, że sesje, na których będzie mógł wchodzić z tymi rzeczami w interakcję. Czy to pogłębianie relacji z N P C-ami, czy pojawiające się rzeczy z jego historii, czy problemy związane z tym, co posiada, albo szanse związane z tym, co posiada, będą powodowały, że sesje będą dla niego bardziej satysfakcjonujące. A co za tym idzie? Używajcie ich. Mistrzu gry, strażniczko tajemnic, narratorzy. Zwłaszcza, że jak wielokrotnie na innych filmach już mówiłem, to tylko ułatwia wam robotę. Z tym wszystkim wiąże się kolejny punkt, bardzo ważny, jeżeli nie kluczowy, jeżeli chodzi o zaangażowanie graczy w sesję. Sprawczość, czyli wpływ na przygodę, wpływ na fabułę, wpływ na świat. Zaczynając od początku, czyli od tego, że gracz ma poczucie, że przygoda, w którą gra, jest przygodą jego postaci, jest związana z tym, kim jest, związana z jej motywacjami, jest związana z jej historią. Że to nie jest tak, że ktokolwiek mógłby w tej przygodzie wziąć udział. Ważne też, żeby gracz czuł, że świat i N P C traktują jego postać odpowiednio do tego, kim jest. Dalej gracz musi czuć, że to on decyduje, w jaki sposób rozwiązuje postawione przed nim problemy, a efekty jego decyzji są widoczne i namacalne. Jeśli postanowił kogoś obrazić, ten ktoś mu później nie pomoże, nawet jeżeli w scenariuszu jest to postać, którą mistrz gry przygotował jako postać, która pomaga postaciom. A jeśli komuś pomógł w opałach, to dobrze, że mógł potem liczyć na jego pomoc, a jeżeli nie może na tę jego pomoc liczyć, to żeby to w jakiś sposób wynikało niekoniecznie z jego działań, ale przynajmniej ze świata, żeby nie było tak, że ma wrażenie, co z tego, że mu pomogłem, w scenariuszu było zapisane, że on nam nie pomoże, więc wszystko jedno. Ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że mało co zabija tak zaangażowanie w sesję, jak poczucie, że mogłoby nas na tej sesji nie być, a wszystko by się potoczyło i tak. Czyli torodrogowanie raczej zabija zaangażowanie niż je wspomaga. I trzecia rzecz, jeżeli chodzi o sprawczość, która wzmaga zaangażowanie przez to, że najczęściej gracze bardzo doceniają tego typu smaczki, to jest długotrwałe efekty działań graczy na świat. I chodzi tu z jednej strony o to, że widać, jak się zmieniła reputacja bohatera, jak się zmieniły pewne regiony czy państwa pod wpływem jego działań, jak się zmieniło życie ludzi w danym miejscu pod wpływem działań drużyny, czy wreszcie same zmiany w bohaterze, które zauważa nie tylko gracz w środeczku, ale również widzi, że świat i reszta drużyny w jakiś sposób na nie reagują. Jedną z rzeczy, które na mnie osobiście działają, pobudzając zaangażowanie, wiem, że nie działają tak na wszystkich, ale wszystkiego warto spróbować, to są tak zwane ciekawe projekty. Czyli jeśli dostaję od mistrza gry do ręki coś, co mogę rozwinąć, ulepszyć, zmienić. Chodzi o coś, co będzie ważne dla mojej postaci, co da mi jako graczowi szansę się tym pobawić, sprawi, że zacznę myśleć o przyszłości nie tylko swojej postaci, ale również tego fragmentu świata, czy to będzie zamek, czy gang, czy jakiś magiczny wierzchowiec. Będę mógł się zacząć zastanawiać nad jego przyszłością. A jeżeli będę się zastanawiał nad jego przyszłością, to znaczy, że będę chciał przyjść na następną sesję, żeby tę przeszłość wcielić w życie. Wydaje mi się, że jest to trik, który działa na już zaangażowanych graczy, aby jeszcze im to zaangażowanie powiększyć, bo jeżeli weźmiemy, spróbujemy w ten sposób wciągnąć kogoś, kto już nie jest zaangażowany i już nie chce wydawać więcej czasu na sesję, to zaproponowanie mu, hej, to wydaj go jeszcze więcej, będzie fajniej, może nie zadziałać. I bardzo ważne jest tutaj to, to poczucie sprawczości. Jeżeli sprawiamy, że gracz wydaje na coś więcej czasu, to my jako mistrz gry również musimy na to wydać więcej czasu. Nie możemy zignorować działań gracza, nie możemy dać mu najpierw zabawki, a potem pokazać, że zabawa nią w sumie nie jest ciekawa, bo nic się w związku z tym nie dzieje. Zamek rośnie i staje się ważnym zamkiem w regionie, trener wierzchowca na przykład zaczyna sprawiać problemy, a gang rośnie w siłę i ściąga na nas kolejne kłopoty. Ale aby gracz się tym dobrze bawił, jest kolejna rzecz, która jak jest źle zastosowana, to bardzo zmniejsza zaangażowanie. Jak jest dobrze zastosowana, to wszystko jest ok, czyli jasne reguły świata. W różnych grach są to po prostu zasady. Są zasady na przykład w Ostrzach Mroku na to, żeby świetnie zarządzać gangiem, wiedzieć, jakie ma lokacje, wiedzieć, jakich ma ludzi i co wynika z czego. Ale czasem wystarczy po prostu zapytać gracza, na co poświęca czas pomiędzy przygodami, albo dać mu jakiś ciekawy wybór w stylu, czy zbiera do gangu jak najwięcej ludzi, czy zbiera do gangu ludzi mniej, ale takich sprawdzonych, i żeby potem w czasie jakiejś przygody ten jego wybór miał znaczenie i wypłynął. A jasne reguły świata są ważne, dlatego żeby gracz wiedział w momencie, kiedy podejmuje decyzję, z czym one się będą wiązać, żeby nie było tak, że działa po omacku, bo jeżeli ktoś dostaje wybór A czy B, ale nie wie tak naprawdę, co się wiąże z A i co się wiąże z B, to ten wybór jest zupełnie nieistotny. Ostatnia zasada, już ją trochę powiedziałem, ale jeszcze ją podkreślę. Jeśli ktoś ma być zaangażowany, to inni też muszą być zaangażowani, a przede wszystkim mistrz gry musi być zaangażowany w to, co wymyślają mu gracze. Gracz coś wymyśla do swojej postaci, musisz to znać. Jest naprawdę bardzo frustrujące, jeżeli na sesji pojawia się N P C, którego wymyśliłem, a potem okazuje się, że jest zupełnie inny niż założyłem, bo mistrz gry nie do końca pamięta, kim on miał być, tylko na przykład zapamiętał imię. Z drugiej strony, jeżeli jako mistrz gry wykorzystasz to, co dał ci gracz i wynikną z tego jakieś drobne komplikacje, To gracz to doceni, bo zobaczy, że się dobrze zainteresowałeś tym, co wymyślił i wykorzystujesz to w pełni. A do tego oczywiście czuje, że wymyślił fragment świata i oto teraz ten fragment świata działa na sesji, więc warto się bardziej zaangażować i wymyślać tych fragmentów świata więcej, bo one tam będą. Często, nie zawsze, ale często jest tak, że gracze są w pewnym sensie odbiciem naszego zaangażowania. Jeśli ty się przykładasz, robisz listy, szykujesz mapy, przygotowujesz fajną muzykę, pamiętasz dobrze rzeczy o postaciach i wykorzystujesz je na sesji, gracze też będą zaangażowani, też może coś stworzą, a przynajmniej będą grać, a na pewno będą się dobrze bawić, a jak już mówiłem, dobra zabawa to jeden z podstawowych elementów zaangażowania. Tyle ode mnie w tym temacie, mam nadzieję, że nie wyszło bardzo moralizatorsko. A na koniec jedna rzecz, to znaczy dostaliśmy od jednego z naszych patronów również pytanie o to, jak poprawić flow na sesji. Uważam, że najlepszym sposobem na to, aby poprawić flow na sesji, jest poprawienie zaangażowania graczy. Im bardziej gracze są zaangażowani, tym większa jest szansa na ten flow. I oczywiście, jeśli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, zapraszam, abyście to zrobili. Kliknijcie w dzwoneczek, żeby Was informowało o kolejnych filmach. Zajrzyjcie na nasz fanpage na Facebooku Lans Macabre, na którym dzieje się również wiele rzeczy. I zachęcam do obejrzenia naszego profilu na Patronite, bo może zechcecie dołączyć do naszej społeczności. Z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Trzymajcie się.